Cześć! Znajdujemy się na zielonym osiedlu przy ulicy Głębockiej. Dzisiaj pokażę Wam dwupokojowe mieszkanie. Zapraszam! Do mieszkania dostaniemy się przez przestronny korytarz z szafą w zabudowie. Po lewej stronie mamy łazienkę z W C, pralką i wanną. Kolejnym pomieszczeniem jest kuchnia z meblami w zabudowie, zmywarką, piekarnikiem i płytą indukcyjną. Kolejno przechodzimy do dużego salonu z wyodrębnioną częścią sypialnianą. Znajduje się tu pojemna szafa w zabudowie z lustrem oraz wiele półek. Dużym atutem jest również balkon. Na koniec ostatni pokój, który może zostać urządzony jako pokój dla dziecka, sypialnia czy biuro. Jeśli chcesz mieszkać w cichej i spokojnej okolicy, nie czekaj, umów się na prezentację, zadzwoń.